Bardzo się cieszę, że taka inicjatywa jak Śniadania Inwestorów w ogóle została zainicjowana. Ja mam nadzieję tutaj spotykać się i rozmawiać z różnymi przedstawicielami rynku finansowego, kapitałowego, po to, aby właśnie rozmawiać o bieżących problemach i wydarzeniach na rynku. A w trakcie tych naszych rozmów mogą naprawdę powstawać bardzo konkretne i fajne pomysły po to, żeby przede wszystkim rozwijać rynek kapitałowy i poszerzać wiedzę przede wszystkim społeczeństwa a propos inwestowania między innymi na giełdzie papierów wartościowych, co w świetle problemów z systemem emerytalnym, tą problemem demograficznym, który następnie oczywiście wpłynie na wysokość naszych przyszłych emerytur. A przypomnę, że stopa tutaj zastąpienia może wynieść, czyli stosunek między wysokością emerytury a średnim wynagrodzeniem przez 40 lat pracy, to może wynieść nawet około tylko i wyłącznie 30%. Jest to praktycznie wręcz, śmiało można powiedzieć, głodowa emerytura i tutaj każdy Polak powinien za tą swoją emeryturą samemu się zatroszczyć, a do tego właśnie między innymi może posłużyć bardzo dobrze giełda papierów wartościowych, bo jak pokazują przykłady, inwestowanie długoterminowe, prodywidendowe daje naprawdę wymierne korzyści, czasami nawet lepsze niż tradycyjne inwestowanie w lokaty czy obligacje skarbowe.